Parę lat temu zmarł mój ojciec. Moja mama zmarła rok wcześniej. Kilka dni po jego śmierci sprzątałem w jego szafie, przeglądając jego rzeczy i zastanawiając się, co z tym wszystkim zrobić. Zobaczyłem starą kurtkę, której nigdy nie widziałem. Przymierzyłem, ale okazała się za mała. To znaczy, że na mojego tatę też byłaby mała. Włożyłem rękę do wewnętrznej kieszeni i znalazłem zwitek banknotów. Łącznie kilkaset dolarów. Potem sięgnąłem do drugiej kieszeni i znalazłem notatkę z numerem polisy na życie oraz nazwiskiem i numerem telefonu. Mój ojciec powiedział mi, że nie ma ubezpieczenia przed śmiercią, więc zastanawiałem się, czy to stara polisa. Zadzwoniłem pod ten numer i agent powiedział mi, że nadal obowiązuje. To było warte 300 tysięcy do równego podziału między mojego brata, mnie i Walerię. Nie mam pojęcia, kim jest Waleria. Wziąłem moje 100 tysięcy. Mój brat dostał swoje 100 i chyba Waleria dostała swoje. Minęło sporo czasu, ale dalej lubię myśleć, że była piękną kobietą, która wstrząsnęła światem mojego taty w jego ostatnim roku życia.